Wężyk ogrodowy, niech sobie w piasku żyje. Next. Salarias. Spasiony. Nabity czołg. Bardzo ładny salariasik. Wykarmiony. Next. Dwa miesiące u mnie pływa. Pani Dori, pokaż się. Dobra, nie stresujemy jej. Nie będziemy jej stresować, bo to są ryby wiadomo jakie. Takie cykorki. I Chrysus. Siema Chrysus. No. Dobra. Wypełnienie zamykamy i wysyłamy. Pozdrawiam Mariusza z Radomina. Paczka z tyłu. Idę wysyłać ci ryby, brachu. <laughs> Będziesz pan zadowolony.